Cześć wszystkim! Kupno domu lub działki to ogromne przedsięwzięcie, a żeby wszystko sprawnie przebiegło, niezbędna jest dobra organizacja. W tym filmie podzielę się z Wami moimi sprawdzonymi listami kontrolnymi, które pomogły mi w procesie zakupu. Pokażę Wam, na co zwrócić uwagę, jakie dokumenty zebrać i jakie pytania żądać, aby uniknąć niepotrzebnych problemów. Omówimy punkty, takie jak sprawdzenie stanu technicznego nieruchomości, negocjacje cenowe, a także formalności związane z kredytem hipotecznym. Przygotujcie się na trzy kluczowe listy, które ułatwia Wam ten ważny krok w życiu. Hej wszystkim! Dzisiaj porozmawiamy o spisach, które mogą pomóc w zakupie domu lub ziemi. To temat, który wielu z Was nurtuje, więc postaram się wszystko dokładnie wyjaśnić. Jak działa spisek? No dobrze, na początek musimy jasno powiedzieć, że nie mówimy tu o żadnych magicznych rytuałach czy zaklęciach. Spisek w tym kontekście to po prostu przemyślana strategia, plan działania, który zwiększa nasze szanse na sukces w procesie zakupu nieruchomości. To systematyczne podejście, które obejmuje wiele aspektów, od dokładnego określenia naszych potrzeb i możliwości finansowych, po skuteczne negocjacje z sprzedającym. Kluczem jest dobrze zorganizowany proces, w którym każdy krok jest zaplanowany i wykonany z precyzją. To tak, jakbyśmy budowali dom z cegiełek, każdą cegiełka, czyli każdy element planu, jest ważna i przyczynia się do całości. Musimy dokładnie przeanalizować rynek, poszukać odpowiednich ofert, zapewnić sobie finansowanie, a następnie sprawnie przeprowadzić całą transakcję. To wymaga czasu, cierpliwości i systematycznej pracy, ale efekt końcowy, własny dom lub działka, jest tego wart. Co zrobić, aby spisek był bardziej skuteczny? Po pierwsze, musimy być realistami. Określmy jasno nasze potrzeby i możliwości finansowe. Ile możemy wydać? Jaki rodzaj nieruchomości nas interesuje? Gdzie chcemy mieszkać? Ustalenie tych parametrów na samym początku pozwoli nam skupić się na realnych ofertach i uniknąć rozczarowań. Po drugie, warto skorzystać z pomocy specjalistów. Dobry agent nieruchomości może nam zaoszczędzić wiele czasu i nerwów, a prawnik pomoże nam uniknąć potencjalnych problemów prawnych. Po trzecie, nie bójmy się negocjować. Cena podana w ogłoszeniu to zazwyczaj punkt wyjścia, a nie ostateczna kwota. Przygotowanie się do negocjacji, znajomość rynku i pewność siebie to klucz do sukcesu. Po czwarte, dbajmy o szczegóły. Dokładnie sprawdzajmy dokumentację, nie pomijajmy żadnych kroków formalnych i upewnijmy się, że wszystko jest w porządku.
Pamiętajmy, że kupno domu lub ziemi to ważna decyzja, która wymaga staranności i uwagi. Po piąte, bądźmy cierpliwi. Znalezienie idealnej nieruchomości może zająć trochę czasu, ale warto czekać na to, co naprawdę nam odpowiada. Nie poddawajmy się po pierwszej porażce, a sukces na pewno przyjdzie. I pamiętajcie, kluczem do skutecznego spisku jest dobra organizacja, systematyczna praca i realistyczne podejście. Witajcie! Dzisiaj porozmawiamy o spiskach, które mogą pomóc w zakupie domu lub ziemi. To oczywiście zabawa, ale kto wie, może trochę magii nie zaszkodzi. Pamiętajcie jednak, że najważniejsze jest ciężka praca i rozsądne planowanie. Spiski to tylko dodatek, a nie gwarancja sukcesu. Zaczynamy od spisku na koło i świecę. Potrzebujesz do tego białej świecy, najlepiej z naturalnego wosku, i małego koła zrobionego z kartonu lub grubego papieru. Na kole napisz imię i nazwisko, a także dokładny adres nieruchomości, która chcesz kupić. Następnie, w skupieniu, zapal świecę i powoli, obracając koło, powtarzaj 3 razy: moc ziemi i ognia, niech sprowadza do mnie imię i nazwisko, dom, ziemię na adres. Niech tak się stanie! Po tym rytuale zostaw świecę, aby się wypaliła do końca. Pamiętaj, aby wykonywać ten rytuał w spokoju i skupieniu, wizualizując już siebie w nowym domu lub na własnej działce. Im silniejsza wiara, tym lepiej. Kolejny spisek koncentruje się na szczęściu w zakupach. Ten spisek jest prosty, ale wymaga regularności. Codziennie rano, przed wyjściem z domu, trzymaj w dłoni mała monet i powtarzaj: szczęście niech mi sprzyja w poszukiwaniu domu ziemi. Niech każdą transakcja będzie dla mnie korzystna. Niech tak się stanie! Powtarzaj te słowa z przekonaniem, wizualizując idealna nieruchomość. Monet trzymaj przy sobie przez cały dzień, a wieczorem umieść ja w bezpiecznym miejscu. Powtarzaj ten rytuał AZ do momentu zakupu wymarzonej nieruchomości. Pamiętaj, że regularność jest kluczowa. Na koniec, spisek na monet. Wybierz monet o największej wartości, jaka posiadasz. Umyj ja pod bieżącą wodę, wizualizując jednocześnie swój cel zakup domu lub ziemi. Po umyciu, wysusz monet i trzymaj ja w dłoni, powtarzając: ta moneta jest symbolem mojego bogactwa i sukcesu w zakupie domu ziemi. Przyciąga do mnie korzystne okazje i pomyślne transakcje. Niech tak się stanie! Nos tę monet przy sobie, jako talizman, AZ do momentu zakupu.
Pamiętaj, aby traktować ja z szacunkiem i wiara w jej moc. Pamiętajcie, że to tylko spiski, a sukces zależy od wielu czynników. Ale kto wie, może odrobina magii pomoże Wam w spełnieniu marzeń o własnym domu lub ziemi. Powodzenia!